Ślimaczek piękny i młody wyczyścił domek w czasie pogody. Na łąkę udał się wolniutko, by motylki podziwiać cichutko. Ach, motylki tak pięknie tańczyły i się przed nim wnet skłoniły.
Szkoda, ślimaczku, że domek nosisz i nie masz skrzydełek takich pięknych. Na łąkach z nami byś latał.
Nagle ulewa. Wielkie krople wody spadły na trawę, kwiatki i motylki. Ach, jak one się zerwały, dobrze, że skrzydełek nie połamały. Przed deszczem tak uciekały. A ślimaczek w jednej chwili do swojego domku się schylił i schował się szczęśliwy.